Cześć, w tym filmie prezentacja szlifierki do gładzi marki Celma, model PRBt 225 GEO. Urządzenie jest zapakowane w karton, a wewnątrz mamy instrukcję obsługi z zapasowymi szczotkami węglowymi, zestaw montażowy, rurę przedłużającą, wąż do odkurzacza, który rozciąga się na długość 4 metrów i samą szlifierkę, która składa się i zamyka za pomocą zapięcia. Długość urządzenia wynosi 135 cm, a po rozłożeniu 180. Przewód zasilający jest długości 4 metrów. Teraz wystarczy zakuć wąż końcówkami zestawu i wpiąć jedną stronę do szlifierki, a drugą do rury do odkurzacza. Do zestawu dołączone są jeszcze specjalne pierścienie, do których można wpiąć kabel, tak aby poruszał się w nich swobodnie, ale nie przeszkadzał nam podczas pracy tą szlifierką. Szlifierka ma silnik o mocy 710 W i dysk szlifierski o średnicy 225 mm z otworami do zasysania urobku. A naokoło mamy włosie, które zapobiega wydostawaniu się pyłu na zewnątrz. Część odbudowy jest odpinana. Podczas pracy zabieg ten pozwala nam dojechać szlifierką bliżej narożników wewnętrznych. Poniżej mamy pogumowany uchwyt, przy którym mamy włącznik z blokadą pracy ciągłej i pokrętło do regulacji prędkości obrotowej. Regulować możemy w zakresie od 1000 do 1850 obrotów na minutę. Do zestawu zostało dołączone 6 papierów ściernych o różnej gradacji. Trzeba pamiętać, że czym ta wartość jest niższa, to papier jest twardszy, bardziej ostry. Kupując kolejne papiery, również trzeba zwracać uwagę, jaki rodzaj bierzemy. Z otworami bliżej środka, bardziej na zewnątrz, czy jeszcze innymi. Do szlifowania potrzebny nam będzie jakiś reflektor, przy czym najważniejsze jest to, aby nie ustawiać go naprzeciwko ściany, tylko z boku, tak żeby świecił wzdłuż, ponieważ tylko wtedy zobaczymy dokładnie wszystkie nierówności po szpachlowaniu. Aby praca była bezpyłowa, musimy mieć odkurzacz. Ja tutaj mam tani, ale efektywny odkurzacz budowlany firmy Wuber. Podłączamy do niego wtyczkę szlifierki, przełączamy na pozycję drugą, wtyczkę od odkurzacza do gniazdka. W ten sposób odkurzacz będzie się sam uruchamiał zaraz po tym, jak włączymy szlifierkę. Włączać i wyłączać szlifierkę należy zawsze, kiedy jest przyłożona do ściany. W przeciwnym razie zarysujemy sobie tylko ten kawałek ściany, na którym zaczynamy, a wyłączać szlifierkę należy najpierw, a potem dopiero odrywać od ściany dlatego, ponieważ dzięki temu odkurzacz zdąży odessać cały pył i nie wysypie nam się na podłogę lub na nas.
Szlifując należy wykonywać przejazdy po całej ścianie, unikać dociskania w jednym miejscu i przechylania dysku na jedną ze stron, ponieważ możemy narobić sobie tylko tak zwanych księżyców lub półksiężyców. Jak zrobicie, to już wtedy będziecie wiedzieli, o co chodzi. Żeby ładnie szlifować, należałoby sobie gdzieś poćwiczyć, najpierw samemu zrozumieć, o co chodzi. Ja zalecam jak najniższe prędkości i papiery o gradacji na przykład 180. Na początku wszystko zależy od tego, co mamy na ścianie. Jeżeli taka jest za słaba, no to zmieniamy na niższą gradację. Szlifierka razem z wężem odsysającym waży 5 kg. Jest to waga bardzo podobna do pozostałych szlifierek tego typu. Natomiast po pewnym czasie szlifowania sufitu barki prędzej czy później Was zabolą. Natomiast zapewniam Wam, że jest to nic w porównaniu z tym, jak mogą boleć ręce od ręcznego szlifowania sufitu. Oczywiście wszystko to zależy od twardości gładzi i od tego, co wykonaliśmy na tej ścianie, na tym suficie. Po krótkim teście wydaje mi się, że taką szlifierką możemy szybko wyremontować lub wykończyć sobie gładzie w naszym mieszkaniu lub domu. Pył jest odsysany prawidłowo, nie ma tutaj konieczności pracy w masce przeciwpyłowej, a cena jest bardzo przystępna. Szlifierkę można dotknąć, obejrzeć w sklepach Leroy Merlin. Ja Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do następnego filmu. Hej!